Dzień dobry wszystkim, niedzielnie i na sportowo, a dziś specjalny odcinek o tych autach, których niestety nie udało się kupić. Dobra, zapinajcie pasy i jedziemy. Witam wszystkich. Dziś, jak widzicie, Audi Q dwa na tapecie. Na zlecenie naszego klienta weryfikujemy stan auta prawie nowego. No bo cóż tu mamy? Pierwsza rejestracja luty dwa tysiące osiemnastego roku, czyli praktycznie roczne auto, chociaż rok produkcji prawdopodobnie dwa tysiące siedemnasty. Jeszcze będziemy to sprawdzać. Przejechane trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt kilometrów, czyli tyle co nic. Cena dwadzieścia dwa tysiące siedemset czterdzieści euro.
Być może do negocjacji, pewnie nie. Tego jeszcze nie wiadomo. Sprzedawcy nie ma. Umówił się z nami na ósmą. Jest ósma siedemnaście. Pana jeszcze nie ma. Może przyjedzie o ósmej trzydzieści, mówi kolega. Ale praktycznie to codziennie przyjeżdża o dziewiątej. No zobaczymy.
Exakt der chinesische Kreuz von Nordrhein-Westfalen, anderen Minuten da die ersten. Und das war's dann natürlich auch schon. Dann die Fahrzeuge etwas zurück und dann auch das Problem. Die sind dann in der Automatikwagen gefahren. Sonst kann ich Ihnen auch keine Antwort geben, die Gesamtpaket anbieten. Die Marke ist mal teurer, bietet nicht mehr dafür. Aber wir haben ein zentrales Platz neben Aber vom Gesamtpaket der Fahrzeuge her ist das Fahrzeug in Weiß sehr interessant. Das Fahrzeug in Blau ist vom Preis-Leistungs-Verhältnis ebenfalls sehr interessant. Aber es ist etwas Spezielles. Und das schwarze Fahrzeug ist grundsätzlich natürlich interessant, weil er unter vierzigtausend Euro liegt und wo die Laufleistung auch weit drunter passt. Ich stehe noch. Überlegen Sie sich das mal. Ja? Genau, da über den Kastenschlüssel. Ja, Entschuldigung, ich bin zu viel auf. Da kommt einer. Okay, gut, ja. Wünsche ich viel Erfolg. Okay, das bisschen lohnt sich aber nicht. <laughs> Okay, sagen wir ein Uhr, sagen wir ein Uhr. Anderkreis. Sprockhöfe liegt hier, hier irgendwo in Richtung Ennepetal rüber. Um Gottes Willen. Schwerte, Entschuldigung, Schwerte, Dortmunder Raum. Nee, nee, das ist eine ganz andere Ecke, das sagt er. Nee, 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 nee. Dann sage ich um ein Uhr. Okay. Tschüss. Oder warte mal, der
Fahrersitz,
Sitzersatz.
Diese
Z tym Mercedesem historia jest o tyle ciekawa, że to auto wskoczyło nam na listę aut do sprawdzenia w ostatniej chwili. Już byliśmy w Niemczech, już wykonywaliśmy zlecenie dla klienta, gdy klient zadzwonił i poinformował nas, że właśnie pojawił się nowe auto, którym jest zainteresowany. Salon Mercedesa, niski przebieg, wiadomo, gwarancja, więc tym bardziej jego ochota do zakupu tego auta była e, większa. Auto pojawiło się w czwartek, szybki telefon do salonu Mercedesa w Witten. Niestety tam sprzedawca poinformował nas, że skoro auto ma być kupowane przez Polaka i jechać do Polski, musimy się kontaktować z centralą firmy w Essen, gdzie jest specjalna komórka do obsługi transakcji zagranicznych, tak zwanej sprzedaży na eksport. No więc trafiliśmy telefonicznie do centrali. Tam e, obsługiwała te transakcje pani, nawet nie Niemka, chyba Brazylijka, tak z nazwiska. E, I ona, no, główną informacją, jaką nam próbowała przekazać, to już chyba powtórzyła cztery razy, że tego auta nie można zarezerwować. Że skoro chcemy to auto oglądać w piątek rano, to musimy w piątek ją o tym poinformować. No tak też zrobiliśmy. Ponowne połączenie w piątek rano, prośba o umożliwienie oględzin auta. E, zajęło jej to chwilkę, skontaktowała się ze sprzedawcą w Witten, oddzwoniła i powiedziała, że rzeczywiście auto można obejrzeć, kiedy tam będziemy, za pół godziny, w porządku, możemy podjechać. Ale uwaga, tego auta nie można dzisiaj e, ruszyć, e, w żaden sposób wyjechać nim z salonu, czyli jazda próbna odpada, oględziny tylko i wyłącznie samodzielne. E, prosiła nas, żebyśmy, e, krótko mówiąc, nie zawracali głowy sprzedawcy, bo jest dzisiaj bardzo zajęty, żebyśmy go o nic nie pytali. On nam oczywiście da klucze, pokaże nam to auto, pokaże, gdzie stoi, ale to auto możemy sobie tylko z zewnątrz obejrzeć, porobić zdjęcia, jak będziemy mieli taką ochotę, ale nic więcej. Wy już jesteście na finiszu tej historii. Nam jeszcze trochę zostało. Wybaczcie zadyszkę, ale spory fragment pod górkę za nami. No i to już jest dwudziesty kilometr.
A auta, tak jak było powiedziane na początku, niestety nie udało się ich kupić. Nie zdążyliśmy. Krótko mówiąc, auta zostały obejrzane, kwalifikowały się do zarekomendowania obu klientom. No niestety nie mamy możliwości przyblokowania tych aut, jeśli sprzedawcy nie godzą się ich rezerwować, bo przecież nie położymy się na masce, ani nie przeprowadzimy okupacji w aucie. Wysłaliśmy informacje klientom, zdjęcia, ale praktycznie nawet nie zdążyli ich obejrzeć, bo auta poznikały. No tak to jest, że klient chciałby najpierw auto obejrzeć, zweryfikować, e, sprawdzić stan techniczny nawet e, za pomocą e, tylko i wyłącznie naszych działań, a potem dopiero decydować o zakupie auta. No ale trzeba pamiętać, że rynek niemiecki jest ogromny. Duża ilość aut, jeszcze większa liczba klientów. I niestety wielu z nich decyduje się na zakup auta zupełnie bez oględzin, tylko na podstawie deklaracji e, sprzedającego o stanie technicznym auta, o przebiegu, o parametrach. Kupują i tyle. Widzą to, co można zobaczyć w internecie. Sprzedawca wysyła im zamówienie, podpisują i auto sprzedane. No i tak też się stało w przypadku tych aut. E, podpytywaliśmy potem sprzedawców. Obu tych aut ich nabywcy nie widzieli. Sprzedały się krótko po naszej wizycie. I tak jak było powiedziane, nasi klienci chcieliby sobie sprawę przemyśleć i to jest jak najbardziej zrozumiałe. No niestety, jak dowodzą ostatnie badania amerykańskich naukowców, nie ma korelacji pomiędzy długością zastanawiania się nad zakupem auta, a jego jakością. Po prostu czasami trzeba szybko decydować i kupować. To tak jak z ładnymi dziewczynami spotykanymi gdzieś na ulicy w dużym mieście. Teorię o tym ułożył przed wieloma laty, dwadzieścia, może nawet dwadzieścia pięć lat temu, mój dobry kumpel Piotrek. Otóż e, teoria głosi, że jak jesteś w dużym mieście i spotykasz na ulicy fajną dziewczynę, która ci się podoba, to musisz się na to zdecydować w tej jednej, jedynej sekundzie.
Czy do niej startujesz, podchodzisz, podbijasz, jakkolwiek to nazwać, czy odpuszczasz. Jak się chwilę zawahasz, stracisz szansę, przepadnie. Drugiej okazji już nie będzie, bo prawdopodobieństwo, że się w dużym mieście spotka drugi raz tę samą dziewczynę, no, przypadkiem, jest prawie żadne. I tą głęboką refleksją żegnam Was niedzielnie i sportowo. Do zobaczenia przy następnej projekcji i następnych autach. Oby już kupionych. Pozdrawiamy.